Fakt.
Jeśli pani męż cię złapie, zrobi z ciebie kotlety mielone.
Polly, błagam!
O, dzieci w tych czasach!
Ech, no nie wiem. Nie chcę pakować się w tarapaty! Ginny, włącz w komputerze tryb nie przeszkadzać.
Oczywiście, Polly. Tryb nie przeszkadzać włączony.
Proszę nie wchodzić, przebieram się!
Hmm, zakładasz piżamę o tej godzinie? Dziwne.
Maxi przemiana! Chodź, pomóżmy Lili.
Całe szczęście, że już jesteście!
Razem damy radę. Pokażemy tym psom, kto tu rządzi. Ginny, znajdź, jak opanować szalone psy.
Pokazuję trzy wyniki.
Jestem Lucero London, trener psów. Jeśli chcesz, żeby pies cię słuchał, musisz pokazać, że to ty jesteś samcem alfa.
Okej. Jestem samcem alfa, róbcie, co mówię. Lila, spuść okruszka ze smyczy. Podlega teraz moim rozkazom alfa.
Na pewno?
Oczywiście, że tak. Zrobiłam to samo, co Lucerno London w tamtym filmiku. Co się może stać? Jak tylko puścisz smycz, okruszek ucieknie? Okruszku, siad.
E, tak. Po przeprowadzeniu obiektywnej obserwacji dedukuję, że jak tylko wypuściłaś smycz, okruszek dał nogę. Okruszku!
A, godzina dziewiętnasta zero zero. Park wyczyszczony z bezpańskich psów. Paskuda na drugiej. Operacja chwytać psa!
Okruszku, wracaj! Mam cię!
Mam cię!
Przepraszam, panie Hyclu, ale ten pies jest pod moją opieką.
W takim razie musisz go pilnować. Jeśli będzie biegał samopas, to pojedzie do schroniska.
Nie będzie, obiecuję. Niełatwo okiełznać duże psy. Będzie łatwiej, gdy zmaleją.
Ale Lila nie może chodzić po mieście z malutkimi psami. Ktoś na pewno zauważy.
Hmm. To wygląda jak obroża brzoskwinki. Chyba nareszcie udało nam się znaleźć jakiś trop. Mini-moc!
Pomóc ci ją stamtąd wyciągnąć?
O.
O! Chodźmy do sklepu zoologicznego, zanim zamkną centrum. Może tam ktoś widział brzoskwinkę.
Hmm.
O!
Hmm, nie ma jej. Brzoskwinko, gdzie jesteś?
Proszę o uwagę. Za piętnaście minut zamykamy centrum handlowe. Proszę kierować się do wyjścia.
O. Chyba musimy już iść, Polly.
O. Hmm. Hmm.
Na pewno są jeszcze inne miejsca, w których nie szukałyśmy.
Nie. Sprawdziłyśmy wszystkie jej ulubione miejsca w Littleton. No i robi się późno.
Chcesz wrócić do domu? Może brzoskwinka tam jest?
A jeśli nie, wrócimy po twoich śladach, tak jak zrobiłyśmy szukając pierścionka.
O, boję się, że stało jej się coś złego.
Hej, nie poddawaj się. Może ktoś ją znalazł. Przygotujmy dziś wieczorem plakaty, które jutro rozwiesimy w całym mieście.
To doskonały pomysł!
Jesteście najlepsze. Dziękuję. Zaraz!
Co?
Słyszałyście to? Jestem pewna, że słyszałam szczeknięcie.
Hmm. Chyba jesteś troszkę zmęczona.
Już otwieram!
To na pewno było szczeknięcie.
Też je słyszałam.
A, a. Znalazłam ją! Znalazłam brzoskwinkę!
Mini moc!
Polly? Jak to się mogło stać?
Już rozumiem! Brzoskwinka pomagała mi dzisiaj usypiać Paksa, kiedy miał mieć drzemkę. Próbowałyśmy bardzo różnych sposobów. Widocznie przez przypadek ją wtedy zmniejszyłam. <laughs>
Polly, czy to ty?
Szybko! Zmień ją z powrotem, zanim zobaczy was twój tata.
Maxi przemiana!
Obiad zaraz będzie go... Brzoskwinko! Polly, idziesz? Wygląda na to, że ktoś tu ma ochotę na twoją porcję.
Naprawdę? Ciekawe, kto to taki? <laughs> Hejka! Słyszeliście? Shani wystąpiła w filmie ze swoim kotem, kapitanem Obżarciuszkiem. Prawdziwy odlot! Właśnie w tej chwili jadą tutaj razem z Lilą na wspólny seans. <gasps> To one! Na pewno będziemy się świetnie bawić! Witajcie w prowizorycznym kinie Polly!
Mm. Rety, Polly! Nie trzeba było.
A skoro to kino, nasz seans nie może obyć się bez popcornu!
Polly, świetna robota! Pięknie to urządziłaś!
<laughs> Chciałam, żeby wszystko było perfekcyjne na wielką chwilę Shani i kapitana. A, chyba przyda nam się trochę większy ekran. Mm. <laughs> To jest to! Pora na przytulasa! Mini moc!
Wow! Teraz czuję się zupełnie jak w prawdziwym kinie!
Nie mogłam wyobrazić sobie nic lepszego.
Uuu, ach, te emocje! Shani, kiedy cię zobaczymy?
Wkrótce! Razem z kapitanem Obżarciuszkiem wylądujemy na planecie Morf.
To właśnie wy!
O?
O!
Natychmiast się zatrzymaj!
O nie! Musimy dezaktywować maszynę, zanim będzie za późno.
Szybko, bo przegapimy scenę Shani!
To ja będę rządzić wszechświatem!
Ja i fantastyczny kocur nigdy nie pozwolimy, żeby tak się stało.
Shani, byłaś wspaniała! Najlepsza w całym filmie! Co za przygoda! <laughs> Ty też byłeś świetny, fantastyczny kocurze! Nie mogę się doczekać drugiej części! Do zobaczenia! Jest tu mały nieporządek, ale może znajdziemy odpowiedni dodatek do twojego stroju na bal. Trochę poszperam.
Dzięki za pomoc, Polly.
<laughs> Miło mi, że o nią poprosiłaś. W sprawach mody zazwyczaj doradza Lila.
Lila ma wspaniały styl, ale jej rady nie zawsze są praktyczne. Wysokie obcasy są dla mnie zbyt wyrafinowane. Mój styl jest mniej odważny.
<laughs> Rozumiem. Hej, a co ty na to?
<gasps> Są idealne!
Wow, te kolczyki ci pasują. Jeśli ci się podobają, zatrzymaj je.
Są przepiękne. Dzięki, Polly. Mm, może lepiej nie mów o tym Lili. Nie chcę zranić jej uczuć.
Na pewno chcesz trzymać to w tajemnicy?
Powiem jej, gdy będę gotowa, ale jeszcze nie teraz.
Rozumiem. Póki co Lila nie musi o tym wiedzieć.
O czym nie muszę wiedzieć?
O, o niczym.
Przecież wyraźnie słyszałam, gdy wchodziłam. Co to za tajemnica?
To nic takiego. Serio.
Przyjaźnimy się. Mówimy sobie o wszystkim. Co chciałybyście przede mną ukryć? Czy to dotyczy mnie?
Nie, żebym chciała zmienić temat, ale sądząc po tym jednorożcu, chyba czeka nas misja w mini-świecie.
Że też pojawił się teraz. A może tylko odwracacie moją uwagę? Patrzcie! To zwykłe puzderko. O!
Lila, każdy może mieć tajemnicę. Nawet przyjaciółki. A teraz zostawmy to i ruszajmy na misję do mini-świata.
Zgoda, ale tylko dlatego, że jest szansa na spotkanie jednorożca.
Mini-moc!
Wow! Wow, spójrzcie tylko. O, to są chyba największe grzyby, jakie w życiu widziałam.
I jeszcze te ogromne motyle! Jeśli w jakimś miniświecie są jednorożce, to na pewno tutaj.
Nie widzę żadnych jednorożców.
Dziewczyny, może troszeczkę się rozejrzymy, zanim stwierdzimy, że na pewno ich tutaj nie ma.
Hmm. Wygląda jak stajnia kucyków. Eee... O, witaj! Wszystko dobrze?
Polly, Lila, Shani, jesteście!
Księżniczka Rain! Szmat czasu.
To prawda. Wybaczcie, że niepokoję, ale potrzebuję pomocy, a nie wiedziałam, kogo poprosić.
Pomożemy ci. Co się dzieje?
Moje jednorożce zaginęły! Biedactwa! Na pewno je zamknęłam, zanim poszłam łapać motyle, ale gdy wróciłam, wrota stajni były otwarte, a jednorożce zniknęły!
Więc jednak są jednorożce w tym miniświecie. <laughs> Znajdziemy je.
Często zdarza im się znikać?
Nie, nigdy!
Czy ktoś mógł je ukraść?
Wątpię, aby ktoś je zabrał, chociaż nie wiem, czemu miałyby chcieć uciec. Opiekuję się nimi od źrebaka. Jesteśmy rodziną.
A może miały sekret, o którym nie wiesz?
A może chciały pobyć chwilę same?
Były same. Poszłam łapać motyle, gdy zaginęły.
Gdzie łapałaś te motyle?
O tam, niedaleko.
Nie słyszałaś, by przechodziły?
Właśnie nie. Ta część lasu jest cicha. Słychać nawet krople rosy, a kopyta robią przecież większy hałas.
Więc musimy pójść w tę stronę. Skoro ich nie słyszałaś, wykluczamy tę drogę i pójdziemy inną.
Wow, Lila, twój zmysł detektywa naprawdę dziś się ujawnił.
Tak, lubię historie o śledztwach. Skradzione buty, zaginione zwierzęta, zdrady przyjaciółek. Dużo się uczę.
Ech, Lila chyba nadal jest zła z powodu tej tajemnicy.
Może po prostu jej wytłumaczę.
E, nie, powinnaś to zrobić, gdy będziesz gotowa, gdy znajdziesz słowa.
No wiem, ale sekret był po to, żeby Lila nie wzięła tego do siebie. Teraz, gdy o nim wie, to bierze to do siebie jeszcze bardziej. Więc jaki sens ma ta tajemnica? Zaczynam myśleć, że sekrety tylko powodują problemy.
Hmm, chyba masz rację.
Coś znalazłam! Ślady kopyt. Dwa różne rozmiary. To by się zgadzało.
To są ślady moich jednorożców!
Więc idźmy za tropem!
Ech, zatoczyłyśmy wielkie koło, a tutaj ślady się urywają. Ach, trzeba poszukać innych wskazówek.
Chyba wiem, gdzie mogą być. To magiczne drzwi do nocnych równin. Gdy w tym lesie jest zawsze błękitne niebo i tęcze, tam niebo zawsze jest gwiaździste. Osobiście wolę tęcze. Jednorożce, jakim sposobem udało wam się tam dostać? Wyjdźcie, proszę!
Zdaje się, że drzemały.
A, chyba łatwiej jest uciąć sobie drzemkę pod gwiazdami niż pod błękitnym niebem i tęczą.
Ale my zawsze śpimy pod tęczami.
Dlatego uciekłyście ze stajni i wystraszyłyście księżniczkę?
O, moje maleństwa! Naprawdę wolicie spać pod gwiazdami? Czy uciekłyście dlatego, że ja wolę spać pod tęczami, a wy nie chciałyście zranić moich uczuć? O, nie szkodzi, że macie sekrety. Ale nie uciekajcie już, proszę.
Maxi przemiana!
Lila, co do sekretu...
Ach, naprawdę się zdenerwowałam. Wiem, że chciałaś coś ukryć, by chronić moje uczucia, ale wiedz, że poradzę sobie z prawdą. Nie będę zła. Więc o co chodziło?
No, możliwe, że poprosiłam Polly o modową radę zamiast ciebie.
Co? O, wybaczcie, nie mogłam się powstrzymać. <laughs> Więc co takiego doradziła ci Polly?
Złote kolczyki? Co o nich myślisz, Lila?
Hmm, hmm. Jako modowa ekspertka myślę, że Polly udziela naprawdę świetnych rad. <laughs> Chodźcie tu. <laughs>
Cześć wszystkim! Tu Polly i dzisiaj wyprawiam specjalne przyjęcie dla bardzo specjalnej czworonożnej przyjaciółki. <laughs> Dokładnie. Wyprawiam psie przyjęcie dla brzoskwinki i naszych znajomych zwierzaków. Chcecie spędzić wesoły dzień w parku? Hej! <laughs> Witam was wszystkich na psim przyjęciu brzoskwinki! Przed nami psie cudowny dzień, a na koniec czeka nas wielka niespodzianka!
Rety, Polly! Jesteś najlepszą planerką psich przyjęć, jaka chodzi po świecie. <laughs> Spróbujcie powiedzieć to szybciej.
Zgadzam się. Uuu, ciekawa, jaka to będzie niespodzianka.
Zobaczycie! Chodźmy!
Dalej z brzoskwinką!
Tak! Uuu, to chyba nasza wielka niespodzianka. Zaraz wracam.
A?
O? Wiecie, nie taką niespodziankę miałam na myśli.
Hmm?
Cóż, widocznie wielka niespodzianka to jednak mała katastrofa.
<laughs> Polly! Ona nie jest mała, tylko mini.
O tak! Taki problem nie powinien przerosnąć Polly Pocket.
Mini moc! Jak dobrze, że moje psie psiółki pomogły mi opanować sytuację. Przyjęcie było absolutnie mistrzowskie. Zgodzisz się ze mną, Brzoskwinko? <laughs> Hejka! Czy wy też dostałyście tajemniczą kopertę?
O tak! A w niej wiadomość o skarbie.
Uuu, to magiczny trop i zagadka. Shani, zagadki to twój żywioł.
Uwielbiam je! Są jak fitness dla mózgu. Najczęściej w zoo możesz mnie spotkać. Zjadam bambus, jestem puszysta i słodka. W moje ojczyste strony podróż jest daleka, lecz jeśli zgadniesz, kim jestem, dziś spotkanie nas czeka.
Ha, w zoo jest tak wiele puszystych i słodkich zwierząt.
Ale to zjada bambus.
Tak! Panda wielka!
Jak miło was widzieć. To jest Bao Bao. Jej imię oznacza skarb. <laughs> Ale uważam, że powinna nazywać się Bambus, bo spędza od dziesięciu do szesnastu godzin dziennie na jedzeniu.
Wow, to bardzo dużo!
Oprowadzę was.
To ulubiony żart Bao Bao. Chociaż wygląda na lekką i puszystą, waży prawie dziewięćdziesiąt kilogramów.
O, to więcej niż wszystkie nasze zwierzaki razem wzięte.
Nie jesteśmy leniwi, choć tak wyglądamy. Ruszamy się powoli, tak już w życiu mamy. Większość czasu spędzamy patrząc na świat z góry, a ułatwiają nam to nasze długie pazury.
Leniwy i powolny, z długimi pazurami.
Tak, Bonita, chyba masz rację. To leniwiec.
Hola, amigas! Witajcie w lesie deszczowym. Chcecie się czegoś napić? A może coś zjeść? O, to moja przyjaciółka Sally, leniwiec. Zdecydowanie to ona jest tą wyluzowaną. Chcecie popływać w stawie? Albo zdrzemnąć się w hamaku? Chodźcie, oprowadzę was. To nasza flamingo łódź. <laughs> Jest jak prawdziwy flaming, ale to łódka. Kiedy mróz panuje i śnieg wkoło nie taje, gdzie tylko przykucnę, zaraz się przyczaję. Nie jestem niedźwiedziem, to by było szaleństwo. Nie jestem też psem, choć widzę pewne podobieństwo. <laughs>
Hmm, myślałam, że to niedźwiedź polarny.
Ja też, bo jest biały i lubi śnieg, ale to nie on. Masz rację, kapitanie Obżarciuszku. Jakie zwierzę ma taki puszysty ogon jak ty? Lis polarny.
Macie nowych przyjaciół w każdym miejscu pod słońcem, ale i ta przygoda dobiega wreszcie końca. Skarb, którego szukacie, tak to bywa czasami, cały czas się znajdował tuż przed waszymi oczami.
No, to podchwytliwe.
Tuż przed naszymi oczami.
Dziewczyny, to my! Nasza przyjaźń i nasze wspaniałe przygody!
Masz rację, Lila. To skarb, który jest zawsze z nami. O. <laughs> Ta przygoda na pewno już zawsze będzie moim skarbem.
Wskakuj!
Tak bardzo się cieszę, że spędzimy ferie w australijskim buszu.
Ja też! I zobaczę moje ulubione zwierzaki! Kłoki, koale i kangury!
O raju! <laughs> Naprawdę, o raju!
Wow! A co to?
Wygląda jak nietoperz.
To jest wolatucha.
Migan!
Czołem, dziewczyny! I dzięki, że znalazłyście tego urwisa, bo brakowało mi go w dzienniku przyrodniczki.
Uwielbiam pomagać, nawet nieświadomie.
Powiedzcie, przygoda w buszu!
Przygoda w buszu!
O, kolejne ukryte zwierzątko. To jest dziobak.
Uwielbiam je! Muszę mieć z nim zdjęcie. Duże dzioby pozwalają im wyczuć, że ktoś się zbliża, zanim go zobaczą, zwąchają czy usłyszą.
Zgadza się, Shani. To ich szósty zmysł.
Niesamowite!
Moje oczy wypatrują czegoś, co wygląda jak dziobak skrzyżowany z jeżozwierzem.
Jeżobak!
<laughs> To byłaby idealna nazwa, ale tak naprawdę to kolczatka.
Mm, jak dla mnie to jeżobak. <laughs>
O, to jest kukabura. One ciągle się z czegoś śmieją.
To tak jak my.
Jest przecudownie! Czuję się, jakby to były podchody przyrodników. Ciekawe, kogo jeszcze znajdziemy.
Stój! Nie ruszaj się! To jest lotopałanka. Nazywa się tak, bo potrafi szybować.
Ja też uwielbiam latać. Można nazwać ją Polly.
Albo Lila.
A może Shani?
<laughs> Od tego całego rozmyślania zgłodniałam bardziej niż krokodyl różańcowy.
Wróćmy do obozu, ale wypatrujcie uważnie nieuchwytnego gekona.
Tu jest!
O nie, nie wyszło!
O, tu kolejny! Masz go?
Niezupełnie. Mam go! Wspaniale, kumpele! To dobra pora, aby rozpalić grilla. Co wy na to? Wiecie co? Znalezienie tych zwierząt zajęłoby mi wieczność. Jestem wam bardzo wdzięczna za pomoc.
To było super! Zobaczyłyśmy stworzenia, których w innych okolicznościach byśmy nie spotkały. <laughs>
Wow, słuchajcie!
Zapomniałyśmy o motylach!
Robimy selfie?
Tak!
Wszyscy mówią czołem!
Czołem!